Jestem Jakub Zalasa, jestem reżyserem, dramaturgiem, muzykiem z taką inklinacją i tendencją raczej ku muzykowaniu ostatnio bardziej niż reżyserowaniu i dramaturżeniu. Jestem też wielkim entuzjastą świata naturalnego, właściwie od ponad roku. Ja tak sobie mów, tak tajemniczo powiem i zapowiem i opowiem, że świat naturalny do pewnego stopnia mnie uratował przed taką jakby tak, w takim momencie dość sporego kryzysu, który sam sobie nabudowałem. No i teraz mam tak, że, że to jest miejsce, gdzie odnajduję spokój, azyl to jest taki mój, ale też miejsce, którego zgłębianie, bo od tego się zaczęło, od miejsca, w którym szukałem spokoju, ale miejsce, którego zgłębianie sprawia, że uczę się o sobie i że te granice między człowiekiem a naturą są bardzo cienkie. I okazuje się, że im głębiej się zanurzy w życie innych gatunków, tym bardziej widzimy, że pewne uniwersalne prawdy są zapisane w każdym gatunku, zarówno w człowieku, jak i w każdym innym. No i ten proces jest fascynujący dla mnie na poziomie odkryw-, odkrywania, a jednocześnie pisałem o tym magisterkę niedawno, o właśnie o relacjach zwierzęco-ludzkich, więc tego efektem jest projekt, który proponuję Państwu, czyli Moby Dick. Zdecydowałem się na udział w tym konkursie z tego powodu, że szukałem domu dla tego projektu, szczerze mówiąc. I są takie projekty różne, które mam porozpisywane, pozapisywane i jakoś tutaj to samo się samo trafiło, tak bym to, to nazwał, bo czy samo trafiło. No, było to efekt pewnego porozumienia na poziomie konkursowym między jakby mną a teatrem i też ludźmi, którzy o tym decydowali. I wydaje mi się, że nie jest to do końca przypadek, nawet jeżeli się jakoś nie uda tutaj i tak dalej, no to mimo wszystko jakby rozwinąłem przynajmniej po części ten projekt tutaj i to da wielki zastrzyk temu projektowi i sprawi, że coś, co miałem w głowie przez jakiś czas, no zyskało nowy kolor i też poprzez spotkanie z ludźmi tutaj jest o krok dalej gdzieś w zaawansowaniu. I też czuję, że rezonuje to z ludźmi tutaj, znaczy z zespołem rezonuje i też, że to nie jest tylko na poziomie zainteresowania światem naturalnym, ale też jest jakieś porozumienie między nimi a mną. Więc tak. Więc zdecydowałem się dlatego, że szukałem domu dla projektu i tutaj się akurat trafiła okazja, a, a reszta jest tylko szczęśliwym przypadkiem. Pierwsze, co pomyślałem sobie po usłyszeniu, że będę tutaj pracował w finale tego konkursu, to jest, że, że jestem lekko zestresowany z racji tego, że mam jakieś trzy cztery dni na napisanie scenariusza, bo byłem w końcu procesu w Bydgoszczy, gdzie robiłem dramaturgię do takiego spektaklu tam. I trochę nie mam czasu jakby zaprojektować, i to dobrze chyba w koniec końców, ale nie mam czasu zaprojektować czegoś takiego, co normalnie bym zrobił, czyli takiej pełnoprawnej dramaturgii. Ja raczej myślę dosyć tradycyjnie o dramaturgii, ale w ramach tej struktury szukam różnych alternatywnych rozwiązań. A tutaj musiałem się raczej ym, zwrócić ku osobistemu doświadczeniu swojemu i impresjom, które miałem zapisane w notatkach.
Więc pierwsze uczucie było stres, ale też wielka radość, no bo jednak jest to jakaś okazja i szansa, żeby coś wypróbować. A potem jak już przyjechałem na miejsce i zweryfikowałem, bo nie jestem też ruchowcem, więc dla mnie praca z ciałem nie jest naturalna. Sam moje, moje ciało jest jeszcze dosyć zblokowane, ale jest, odblokowuje się powoli. Ale no jakby więc też zaczynałem próby od tego tutaj, od powiedzenia całemu zespołowi, nie pracuję z ciałem, więc jestem otwarty na wasze propozycje i oni to przyjęli. I to nawet z radością, bo sami mówią, że choreografów to nie za <laughs> bardzo tutaj lubią, jak ktoś ich ustawia w sensie. Myślę, że to, co mi dała praca w pantomimie, to jest... Przypomniała mi w jakiś sposób, że każda praca artystyczna musi być skrajnie indywidualna, osobista i że jednak trzeba być w tym odważnym i szczerym. I wydaje mi się, że każdy tutaj w swojej praktyce jako mim też przeprowadza każdy temat, który się zaproponuje, albo formę, albo, yy, albo dźwięk, albo cokolwiek innego, przeprowadza w skrajnie osobisty sposób, interpretując coś i możliwie w jak najbardziej zindywidualizowany sposób. Też mówiłem wczoraj w rozmowie, która była o tym haśle synteza, o którym rozmawiałem z Jankiem Kochanowskim tutaj z zespołu, które jest jego, w ogóle to warto oddać też autorstwo autorowi, znaczy, że Janek Kochanowski używa tego określenia synteza, czyli coś między formą a znaczeniem nie będącym ani jednym, ani drugim. I to jest mega inspirujące dla mnie, bo zwykle po szkole teatralnej wychodzi się z przekonaniem, że trzeba wyjść od sensu, od tekstu i szukać dla tego jakiejś formy. A, a jest jakaś przestrzeń pomiędzy, która wydarza się de facto, jak się odpuści kontrolę też, co jest też dla mnie interesującym zjawiskiem tutaj, że tutaj prac-, jakby to jest trudne do określenia, ale zespół nie pracuje na kontroli, tylko raczej na odpuszczaniu tej kontroli i przez to są niesamowicie zgrani ze sobą też, czasami jak zbiorowe ciało, które organizuje się w dany ruch w sekundy i też przez to musiałem nadganiać na próbach, a nie decydować o rzeczach. I pozwalać rzeczom się dziać, a potem akuszerować temu i tak wspierać ten proces, a nie wymyślać to i tylko ustawiać to, co już wymyśliłem, co jest w ogóle koniec końców znacznie ciekawsze niż ustawianie. Więc no wielka przyjemność, tak jak, tak jak mówię w kółko i mówię ludziom i mówię naokoło. No. Na, pe- na pewno moje wyobrażenie było stereotypowe, czyli biały mim w rękawiczkach i w koszulki, w, pas, w koszulki paski, wstępując w ogóle na ulicy i, i tak dalej. A spotkałem się z tym, że w sumie jest to nie, jakby coś więcej, ale też to, w sensie, że te, też są tego elementy, jest to pewnie kwestia tej techniki takiej klasycznej i że jest też jakiś rodzaj poszanowania dla tego, czyli zwłaszcza ci aktorzy, z którymi pracowałem, jakby starszego pokolenia, dalej mają to w sobie i też rodzaj ekspresji, który jest charakterystyczny dla mima, ale też widać, że to bardzo skręca w innym kierunku i że rozwija się i jest jakby odkrywane na nowo. Myślę też, że to miejsce konkretnie od paru lat jakby na mapie teatralnej Polski jest takim miejscem, gdzie dużo się dzieje nowego i ta forma jest wykorzystywana jakby w takim zderzeniu z reżyserami niepracującymi z tą formą do poszukiwań nowych rozwiązań pantomimicznych. No i super to jest, ale jeśli chodzi o moje wyobrażenia, to tak, na pewno wyobrażenia były stereotypowe. Tak jak ja rozumiem i widzę po działaniu zespołu i tego, co się nauczyłem od nich, to jest, że pantomima w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku To jest próba syntetycznego ujęcia jakiegoś współczesnego nurtu tematycznego i formalnego w teatrze. Eee, tak bym to, tak, tak bym to określił. Nie dodawałbym nic. Wydaje mi się, że wynoszę na pewno taki rodzaj kreatywnego lotu i chęć do dalszej pracy w teatrze. To jest pierwsza rzecz. Taki rodzaj radości, tak bym to nazwał. Eee, druga rzecz to jest wyno-, jakby wnoszę takie poczucie, że jestem artystą. To jest trochę dziwne, co jakby, ale chodzi mi o to, że tutaj ludzie tak pracują, pracują naprawdę tak skrajnie na sobie, w dobrym sensie, nie jakby eksploatacyjnie, tylko naprawdę każdy tu ma jakby wolność ekspresji, że też mnie to bardzo zachęca do po-, dalszych poszukiwań bardziej autentycznej ekspresji, nie, nie umocowanej w szkole teatralnej albo w asystenturach, które przeprowadziłem, czy miałem tam styczność z reżyserami różnymi. I trzecie to jest <laughs> synteza. <laughs> Tak, tak, powtórzę to. Nie spotkało mnie nic trudnego tutaj. Na pewno chciałbym powiedzieć, bo to jest dla mnie do podkreślenia, ym, że naprawdę jest to bardzo takie ożywcze i fajne spotkanie. No i ch-, chciałbym po prostu chyba życzyć tylu osobom, ile jakby z dobrą intencją tutaj przyjdą i z taką jakby chęcią nauki też jakiejś po prostu pracy z tym zespołem i żeby się rozwijało tutaj fajnie dalej. No.